Właśnie straciłam przyjaciółkę.
Myślałam, że to pomoże. O, to jest takie smutne!
Totalna załamka na maksa.
Nie, to się nie może tak skończyć.
Witam sekretny gang. Jestem władca mroku. Przyjaciółka nie chce zdradzić wam sekretu? Dam wam moc zmuszenia jej, żeby wszystko wyśpiewała jak z nut. W zamian za to chcę tylko dostać Miracula Biedronki i Czarnego Kota.
Marinette będzie naszą przyjaciółką.
Nieważne, czy tego chce, czy nie. Nie będzie mieć przed nami sekretów.
Normalnie nie wierzę.
Ja się zajmę złapaniem jej.
Ja ją zmuszę do wyznania, co przed nami ukrywa! A ja cofnę czas, by wszystko było tak, jak dawniej.
Pocieszymy ją i znów będziemy sobie bliskie.
Jeśli Biedronka i Czarny Kot wejdą nam w drogę, postraszycielka zajmie się nimi. Przyszłam cię odwiedzić. Jestem przyjaciółką. Wyjawisz nam swoje sekrety i zaraz poczujesz się o wiele lepiej.
Chyba lepiej tego nie rób, Trix.
Pamiętasz, jak ostatnio skończyło się samodzielne użycie iluzji? Marinette nie zdradzi jej tajemnicy. Mira!
Jak ona... Hej, nie uciekaj, Marinette! Jestem twoją przyjaciółką! Za mną!
Dzięki, Trix. Tiki, kropkuj! A!
Samodzielne używanie mocy przez Kwami jak dotąd chyba zawsze kończyło się jakąś katastrofą.
Moja moc to tworzenie iluzji, więc efekt uboczny będzie tylko w sferze wyobraźni. Mm. Bez przesady. Czar Biedronki i tak na końcu wszystko naprawi. Mam nadzieję.
Oj, Trix.
Wieża Eiffla została dotknięta dziwnym zjawiskiem. Mieszkańcom zalecamy pozostanie w domach.
Założę się o zapas Camemberta, że to robota Trix.
Trix?
Kwami od iluzji.
<laughs> Nie jest iluzją fakt, że trzeba pomóc Biedronce.
Czyli nawet jak nie ja bałaganie, to i tak ja muszę sprzątać.
Plak, wysuwaj pazury!
Marinette!
Czy ktoś z was widział Marinette Dupain-Cheng? W takim razie macie pomóc nam ją znaleźć!
Do twych usług, wonna księżniczko.
Musi być gdzieś niedaleko. Rozdzielmy się. A.